Zima zadomowiła się na dobre w sercu Warszawy. Śnieg skrzypiał pod butami przechodniów, a neony na Nowym Świecie odbijały się w brudnych kałużach. Na rogu ulicy Świętokrzyskiej siedział chłopiec, ciemnoskóry, w cienkiej kurtce, z pękniętym kubkiem po kawie z Orlenu. Miał może 11 lat. Nazywał się Isaj. Nikt nie znał jego historii, albo nikt nie chciał jej znać. Przechodnie mijali go obojętnie, czasem rzucając złotówkę, czasem spojrzenie pełne litości. Tylko jedno dziecko, może trzyletnie, kiedyś zatrzymało się przy nim i wręczyło mu połowę drożdżówki z serem. Isaj się uśmiechnął. To była jedyna łaska, jaką otrzymał tego tygodnia. Tego popołudnia zatrzymał się przy nim samochód. Czarny, błyszczący Mercedes z przyciemnianymi szybami. Isaj podniósł wzrok i zobaczył, jak z auta wysiada mężczyzna o surowym spojrzeniu i eleganckim płaszczu z wełny. Za nim, jak cień, niósł lektykę ochroniarz w rękawiczkach. W środku siedziała dziewczynka. Uśmiechnięta, ale zupełnie nieruchoma. Jej nogi spoczywały spokojnie pod ciepłym kocem. Isaj patrzył, jak mijają go bez słowa. Ale coś, nie wiadomo co, kazało mu wstać i zawołać. Wujku, wiem, jak sprawić, by twoja córka znowu chodziła. Mężczyzna zatrzymał się w pół kroku. Spojrzał na chłopca z niechęcią, jakby usłyszał nie żart. Ale w jego oczach błysnęło coś więcej niż złość. Może cień nadziei. Może cień strachu. Nikt wtedy jeszcze nie wiedział, że to był początek czegoś, czego nie dało się odwrócić. Mężczyzna, który zatrzymał się wtedy na rogu Świętokrzyskiej, nazywał się Ryszard Marchwicki. Należał do ścisłej elity warszawskich biznesmenów. Jego twarz pojawiała się w Forbesie, jego nazwisko widniało na budynkach, których sam nigdy nie odwiedzał. Był człowiekiem twardym, zamkniętym, skutecznym, ale od 3 lat nosił w sercu ranę, która nie chciała się zagoić. Jego córka, Helena, nie chodziła od wypadku samochodowego, który zniszczył nie tylko jej ciało, ale też rytm ich życia. Żona opuściła ich pół roku po tragedii, a Ryszard, pogrążony w poczuciu winy, zamiast ojca, stał się jej osobistym zarządcą. Organizował rehabilitację, leczenia zagraniczne, konsultacje z profesorami neurochirurgii z Niemiec i Japonii. Ale Helena wciąż nie czuła nóg. A on z każdym dniem czuł, jak jej spojrzenie staje się cichsze. Słowa chłopca, tego obdartego, zapomnianego przez świat Isaja, zapadły mu w pamięć jak zejdrę. Wiem, jak sprawić, by twoja córka znowu chodziła. To brzmiało jak kpina, jak oszustwo, jak dziecięca bajka. A jednak coś w głosie chłopca sprawiło, że Ryszard się cofnął. Spojrzał mu w oczy. I zobaczył, że ten dzieciak nie żartuje. Skąd masz takie informacje? Zapytał ostro. Nie mam informacji. Mam dar, odpowiedział Isaj. I nie odwrócił wzroku.
Dar. Tak. Ale nie mogę o nim mówić tutaj, na ulicy. To niebezpieczne. Ryszard prychnął. Niebezpieczne? Dla kogo? Dla mnie. I dla niej, wskazał brodą Helenę, jeśli powiem to na głos, mogą nas usłyszeć ci, którzy nie chcą, by ona znowu chodziła. To już było zbyt wiele. Ryszard miał dość. Odwrócił się, kazał ochroniarzowi ruszać. Ale gdy szedł, czuł, że coś rośnie w nim jak głód. Jak niepokój. Jak cień, który nie znikał mimo światła ulicznych lamp. 3 dni później, o świcie, Marchwicki wrócił na Świętokrzyską. Isaja nie było. Ale ktoś zostawił na ziemi jego kubek, ten pęknięty, po kawie z Orlenu. A w nim karteczkę. Jeśli naprawdę chcesz ją uratować, przyjdź sam, bez ochrony. O 22:00, ulica Węglowa 14, pukaj 3 razy. Potem 1. Ryszard zgniótł karteczkę w dłoni. Przez chwilę stał w milczeniu, z twarzą jak kamień. Potem spojrzał na niebo. Płynęły po nim chmury. Jakby coś ukrywały. Ulica Węglowa nie była miejscem, do którego zaglądali ludzie w garniturach. Dawno zapomniane budynki magazynowe i opuszczone hale produkcyjne stały tu jak cienie dawnego przemysłu, martwe, ale czuwające. Kiedyś tętniło tu życie, teraz tętniły tylko szczury i echo. Ryszard Marchwicki pojawił się tam o 21:59, bez kierowcy, bez ochroniarza, bez telefonu. Miał na sobie stary płaszcz, który pamiętał czasy, gdy nie był jeszcze milionerem. I w oczach coś, czego nie nosił od lat, niepewność. Podszedł do drzwi numer 14, zardzewiała blacha, wybita szyba zaklejona tekturą. Zapukał 3 razy. Cisza. Potem jeden raz. Drzwi uchyliły się z cichym skrzypnięciem. W środku czekał Isaj. Czekałem na ciebie, wujku, powiedział spokojnie. W środku panował półmrok. Pokój wyglądał jak piwnica albo szron, pusta przestrzeń z cementową podłogą, drewnianym stołem i kilkoma świecami. Na ścianach wisiały dziecięce rysunki. Wszystkie przedstawiały dziewczynkę z zamkniętymi oczami, lecącą nad Warszawą. Co to za miejsce? Zapytał Ryszard. To nie miejsce. To przejście. Isaj usiadł przy stole. Helena może znowu chodzić. Ale to nie będzie za darmo. Mów, co mam zrobić. Zapłacę, ile trzeba. Isaj pokręcił głową. Pieniądze nie mają tu znaczenia. Ty już wszystko masz. I właśnie to musisz oddać. Co to znaczy? Chłopiec wyjął spod stołu małą, drewnianą szkatułkę. Starożytna. Paczniała wilgocią i kurzem. Otworzył ją powoli. W środku leżała para dziecięcych butów, złotych, choć pokrytych sadzą i popiołem.
Nie wyglądały na nowe. Ani nawet ludzkie. To są buty przejścia, powiedział szeptem. Zrobione z ciszy, którą wypłakała dziewczynka, zanim zapomniał o niej świat. Co to za bzdury? Ryszard wstał. Nie musisz wierzyć. Ale twoja córka znowu poczuje ziemię pod stopami. Jej serce zadrży. Jej ciało przypomni sobie ogień. Ale w zamian. W zamian co? Isaj spojrzał mu prosto w oczy. Musisz zapomnieć, kim jesteś. Ryszard milczał. Chłopiec dodał. Możesz żyć jako milioner. Albo możesz żyć jako ojciec. Świece zadrgały. Coś zaszeleściło w kącie. Pokój zadrżał jak skóra na zimnie. Marchwicki pochylił głowę. Po raz pierwszy od lat nie wiedział, co wybrać. Jego pieniądze były właśnie tym, co umożliwiało mu pomoc Helenie. Ale z drugiej strony nigdy nie wziął też pod uwagę tego, że czasami najlepszą pomocą jest po prostu bycie przy kimś, dla tego kogoś. Minęły 3 miesiące. W rezydencji Marchwickich było cicho. Służba została zwolniona, telefony milczały, rolety zasłonięte. Ryszard zniknął z pierwszych stron gazet. Nie pojawił się na walnym zgromadzeniu swojej firmy. Nie przyszedł na jubileusz fundacji jego imienia. W internecie pisano teorię o tym, co zrobił, ale nikt nie uzyskał odpowiedzi. Ewa Marchwicka, żona Ryszarda, siedziała przy pianinie, choć nie grała od lat. Obok, na stojaku, leżał list. Ręcznie pisany, bez podpisu. Litery były znajome, ale jakby pisane przez kogoś, kto dopiero uczy się siebie od nowa. W liście były tylko 2 zdania. Ona będzie chodzić. A ja? Będę obok, inaczej. Tego samego dnia, w pewnym ośrodku rehabilitacyjnym pod Warszawą, drzwi otworzyły się z trzaskiem. Przez korytarz przeszła dziewczyna o długich, brązowych włosach. Kroczyła powoli, z wyraźną niepewnością, ale bez pomocy. Jej kroki rozbrzmiewały w murach jak dźwięk dzwonu, pewny, prawdziwy, ludzki. Personel zamarł. Helena, wyszeptała jedna z lekarek. Dziewczyna skinęła głową. To ja. Nie powiedziała, jak to się stało. Nie wspomniała o żadnym lekarzu. Ani o cudzie. Tylko o śnie. Śniłam, że ktoś dał mi moje nogi z powrotem, powiedziała pielęgniarce, ale nie wiem, kim był. Tylko że pachniał dymem i wiśniami. Jak tata, kiedy wracał z pracy.
Tymczasem gdzieś indziej, w starym, przydrożnym barze na trasie do Lublina, młody chłopak o ciemnej skórze i włosach związanych w supeł zamówił herbatę. Siadł przy oknie, wyjął z kieszeni małą szkatułkę i postawił ją na stole. Podszedł do niego właściciel baru. To stare coś, chłopcze. Co to za pudełko? Chłopiec uśmiechnął się delikatnie. To tylko przypomnienie, że czasem trzeba zniknąć, żeby ktoś inny mógł wrócić. Za oknem zaczął padać pierwszy, ciepły deszcz tej wiosny. A z radia poleciała spokojna, jazzowa melodia. W powietrzu było coś innego. Lżejszego. Jakby ktoś, gdzieś, znowu był na swoim miejscu.